Chodźmy dziś, zajmijmy się sednem relacji i podejdźmy do tematu w sposób, który ukształtuje nasze życie i charakter. Podczas gdy kobiety poszukują głębokiego sensu i zaufania w związkach, znajdują te wartości u ludzi, którzy prowadzą cnotliwe życie. Tak naprawdę, w głębi duszy wszyscy pragniemy silnego charakteru, uczciwości, cierpliwości i wewnętrznego spokoju. Są to potężne cnoty, które pochodzą z esencji danej osoby i oddziałują na innych. W tym filmie przyjrzymy się 7 kluczowym cechom, których kobiety pragną u mężczyzn. Ale nie są to cechy powierzchowne i przejściowe, przeciwnie, są to wewnętrzne wartości, które człowiek nabywa w miarę swojego rozwoju. Wspólnie odkryjemy, jak wielką moc przyciągania mają takie cechy, jak cierpliwość, uczciwość, samoświadomość i pokora. Jeśli chcesz dodać wartości swojemu życiu i zastosować stoicką perspektywę w poszukiwaniu sensu, dołącz do nas w tej podróży. Analizując każdą z tych cech, zobaczysz, w jaki sposób wielowiekowa filozoficzna perspektywa stoicyzmu wpływa na nasze relacje. Pamiętaj, jeśli chcesz dodać swojemu życiu prawdziwej wartości, musisz tych wartości szukać nie tylko u innych, ale także w sobie. Rozdział 1. Uczciwość, integralność i wiarygodność. Uczciwość jest podstawową cechą, która pozwala człowiekowi budować zaufanie w związkach. Osoba uczciwa daje spokój i zaufanie drugiej osobie, czyli swojemu partnerowi. Kiedy kobiety widzą uczciwość u mężczyzny, czują, że więź, która je z nim łączy, jest silna i godna zaufania. Uczciwość to nie tylko mówienie prawdy, polega na otwartym wyrażaniu myśli i uczuć. Kiedy mężczyzna wykazuje się odwagą, by szczerze dzielić się swoimi uczuciami, nie ukrywając ich, taka odwaga i otwartość uspokaja drugą osobę i zwiększa zaangażowanie w związku. Filozofia stoicka uważa uczciwość za jedną z najcenniejszych cnót życiowych. Zgodnie z tą filozofią, uczciwy człowiek powinien być przejrzysty i szczery nie tylko wobec innych, ale także wobec siebie. Człowiek, który zna swoją prawdę i nie okłamuje samego siebie, przekazuje tę pewność światu zewnętrznemu. Kobiety czują wewnętrzny pociąg do takiego przykładu uczciwości, ponieważ wzmacnia on poczucie determinacji i pewności siebie. Uczciwość to rzadka, ale cenna cecha w świecie pełnym wyzwań. Rozdział 2. Samoświadomość i wewnętrzny spokój. Poznanie samego siebie jest ważną cnotą w filozofii stoickiej i uważa się, że jest kluczem do odnalezienia wewnętrznego spokoju. Osoba, która zna siebie, będzie spokojniejsza, bardziej zrównoważona i pewna siebie w obliczu trudności życiowych. Kobiety z natury są zainteresowane mężczyznami, którzy są w zgodzie ze sobą, wiedzą, czego chcą i odnaleźli wewnętrzny spokój. Ponieważ tacy mężczyźni są świadomi swojej wartości i nie potrzebują aprobaty innych. Poznanie siebie oznacza umiejętność jasnego rozpoznawania swoich uczuć i myśli oraz konfrontacji ze swoimi lękami i wadami. Osoba ciesząca się wewnętrznym spokojem jest bardziej odporna na negatywne wpływy ze świata zewnętrznego.
Taki mężczyzna potrafi oceniać wydarzenia spokojniej i dojrzałej, nie wikłając się w niepotrzebne dramaty w związkach. Kobiety czują się bezpiecznie w tej pozycji, ponieważ mają przed sobą partnera, który jest stabilny emocjonalnie, spokojny i dojrzały. Filozofowie stoicy wierzą, że poznanie samego siebie prawdziwie wyzwala człowieka. Człowiek, który osiągnął wewnętrzny spokój, przestaje być zależny od warunków zewnętrznych. Pomaga to budować zdrowsze i bardziej zrównoważone więzi w związkach. Dla kobiet bycie z mężczyzną, który czuje się w zgodzie z samym sobą, zwiększa niezawodność i trwałość związku. Osoba, która ma wewnętrzny spokój, oferuje spokój sobie i ludziom, których kocha, tworząc w ten sposób mocniejszy fundament w związku. Rozdział 3. Cierpliwość i wytrzymałość. Cierpliwość jest jedną z najcenniejszych cnót stoicyzmu. Osoba cierpliwa i odporna potrafi stawić czoła trudnościom, jakie napotyka w życiu, zachowując spokój i dojrzałość. Dla kobiet obecność cierpliwego mężczyzny jest fundamentem, który daje im poczucie bezpieczeństwa i pewność siebie na przyszłość. Cierpliwość to nie tylko czekanie, chodzi o akceptację zdarzeń takimi, jakie są, traktowanie każdej chwili jako okazji do nauki i zachowanie niezachwianej postawy wobec wzlotów i upadków życia. Mężczyzna cierpliwy w związku jest bardziej wyrozumiały dla błędów i niedociągnięć swojej partnerki. Zamiast poddawać się w trudne dni, starają się rozwiązać problem i zaakceptować proces z dojrzałością. Ta trwałość wzmacnia więź między dwojgiem ludzi i sprawia, że związek staje się silniejszy. Kobiety czują się cenione i bezpieczne w towarzystwie mężczyzn, którzy wykazują się takim zrozumieniem i cierpliwością, ponieważ taka postawa świadczy o tym, że mężczyzna jest wyrozumiały i tolerancyjny. Według stoicyzmu wytrzymałość i cierpliwość to cechy, które należy rozwijać w każdej chwili życia. Życie jest pełne wzlotów i upadków, ale cierpliwość dojrzewa i umacnia człowieka. Kobiety dostrzegają u cierpliwego mężczyzny silną postawę, empatię i zaufanie, a to są podstawowe elementy, których szukają w związku. Cierpliwy mężczyzna jest bardziej zrównoważony emocjonalnie i wnosi pokój do związku. Rozdział 4. Szacunek i zrozumienie. Szacunek jest wartością leżącą u podstaw każdego zdrowego związku. Według filozofii stoickiej szacunek do innych jest również odzwierciedleniem szacunku do samego siebie. Szacunek, jaki mężczyzna okazuje kobiecie, wyraża się nie tylko jego zachowaniem, ale także branie pod uwagę jej myśli i uczuć. Kobiety naturalnie uważają za wartościowych mężczyzn tych, którzy je naprawdę szanują i akceptują takimi, jacy są. Zrozumienie jest integralną częścią szacunku. Człowiek wyrozumiały to taki, który jest gotowy słuchać drugiej osoby i rozumieć jej potrzeby i uczucia. Osoba ta potrafi spojrzeć na wydarzenia nie tylko ze swojej perspektywy, ale także oczami swojego partnera. Wzmacnia to empatię w związku i sprawia, że kobieta czuje się doceniana. Kobietom łatwiej jest wyrażać siebie z mężczyzną, który traktuje ich uczucia i myśli poważnie i wczuwa się w ich sytuację.
Filozofowie stoicy twierdzą, że każdy człowiek ma wyjątkową wartość. Dzięki temu zrozumieniu, w związku na pierwszy plan wysuwają się szacunek i zrozumienie. Kiedy kobiety są z mężczyzną, który je szanuje i stara się je zrozumieć, odnajdują spokój w związku i czują się bezpieczniej. Prawdziwy szacunek ujawnia się nie tylko w miłych słowach, ale także w codziennym zachowaniu i sposobie podejścia do wydarzeń, co tworzy głębszą więź między dwojgiem ludzi. Rozdział 5. Wartości duchowe, niematerialne. Bogactwo materialne może być chwilowym magnesem, ale to wartości duchowe naprawdę decydują o głębi związku. Według stoicyzmu, prawdziwa wartość człowieka nie bierze się z tego, co posiada, lecz z cnót, które posiada. Kobiety są bardziej zainteresowane mężczyznami bogatymi wewnętrznie, niż tymi, którzy odnieśli sukces materialny. Mężczyzna ceniący wartości duchowe posiada takie cechy jak zaufanie, uczciwość i prostotę, a cechy te budują silniejszą więź w związku. Osoba, która akceptuje przemijalność dóbr materialnych, koncentruje się na trwalszych i głębszych więziach w związkach. Kobiety czują się bezpiecznie w towarzystwie mężczyzn, którzy szczerze oferują im miłość i kształtują ich życie w oparciu o wartości. Ten typ mężczyzny wnosi do związku swoje wartości, a nie to, co posiada, a to tworzy długotrwałe zaangażowanie. Jak głosi stoicyzm, prawdziwy pokój można znaleźć w życiu, w którym priorytetem są wartości duchowe. Dla kobiet mężczyzna, który przyjął taki styl życia, jest nie tylko partnerem, ale i godnym zaufania towarzyszem. Rozdział 6. Samodyscyplina. Samodyscyplina jest jednym z najważniejszych wskaźników wewnętrznej siły w filozofii stoickiej. Człowiek, który w swoim życiu kieruje się samodyscypliną, postępuje zgodnie ze swoimi wartościami, nie ulegając swoim pragnieniom. Cecha ta wzbudza u kobiet zaufanie i szacunek, ponieważ zdyscyplinowany mężczyzna jest lojalny wobec swoich obowiązków i dotrzymuje obietnic. Osoba zdyscyplinowana trzyma się z dala od nałogów i niepotrzebnych nawyków. Taka postawa wprowadza porządek i równowagę do jego życia. Kobiety odnajdują spokój w związku z mężczyzną, który potrafi się kontrolować, ponieważ cecha ta również buduje stabilność i zaufanie w związku. Jak głosi stoicyzm, człowiek, który potrafi panować nad sobą, wprowadza równowagę i spokój do swojego otoczenia. Prawdziwe wartości w związkach leżą o wiele głębiej, niż się wydaje na pierwszy rzut oka. Takie cnoty jak uczciwość, spokój wewnętrzny, cierpliwość, szacunek, bogactwo duchowe, samodyscyplina, pokora i wdzięczność stanowią podstawę trwałej i zdrowej więzi. Cechy pożądane przez kobiety pomagają nam również w rozwoju osobistym. Jeśli chcesz dodać te wartości do swojego życia, kieruj się nadal na każdym kroku cnotami stoickimi. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby zobaczyć więcej takich treści. Do zobaczenia w następnym filmie.